Paweł Karwowski po ważeniu Celtic Gladiator dwadzieścia sześć, witam.
E, witam wszystkich.
Przede wszystkim no, to, co rzuciło się na, na, jakby na samym początku, to przewaga oczywiście wzrostu. Yy, czy to jest taki, powiedzmy, aspekt, który tobie zawsze dodaje, nie wiem, jakiejś takiej większej pewności siebie, czy wzrost w tym wypadku ma znaczenie, kiedy analizowałeś rywala?
No na pewno ma znaczenie wzrost. Ogólnie z tego co widzę, jestem, wydaje mi się, że jestem większy dużo na tą kategorię. E, Kamil wydaje mi się, że nawet to jest taka siedemdziesiątka, ja na siedem siedem wydaje mi się, że najmniejszy nie jestem o tako.
Mhm. Powiedz, jesteś akurat w sytuacji, gdzie jesteś po, po dwóch przegranych, ale tak szczerze mówiąc, właśnie analizując sobie i oglądając twoje pojedynki zeszłe, nawet te przegrane tak naprawdę, to wydaje mi się, że, że tak naprawdę jakby wszystko jeszcze przed tobą i tak naprawdę jakby stać cię na dużo więcej niż powiedzmy pokazują twoje dwa ostatnie pojedynki. Czy zgadzasz się z tym?
Tak, dokładnie. Te dwa pojedynki też e, trochę w pewnym momencie trenowałem cały czas, oczywiście dużo przykładałem się, ale gdzieś zgubiłem to. Nie, nie pilnowałem tak diety, nie, nie przykładałem się w stu dwudziestu procentach. Teraz właśnie trzy miesiące cały czas, no myślę, że taki progres jak teraz poczyniłem, to przez dwa lata nie, nie zrobiłem. Wszystko było profesjonalnie, tylko trenowałem, wszystko, wszystko naprawdę było super i te walki to było, dla mnie to po prostu doświadczenie. Teraz nawet, ja nawet na to nie patrzę. Niektórzy mówią, że po dwóch walkach się ciężko wraca. Mi to, dla mnie to żaden problem. Nawet nie czuję.
Czym tkwi, powiedzmy, jakby taki sekret, znaczy tego, jakby ta zmiana tego podejścia, prawda, że do, doszedłeś do tego wniosku, że wtedy było nie tak jak trzeba, a teraz jest jak, jak trzeba.
No, po prostu jakoś znowu odrodziło. Po prostu wydaje mi się, że byłem wypa- wypalony tym wszystkim, a teraz się odrodziło to we mnie i, i znowu mam tą zajawkę. Czerpię z tego dużą przyjemność i no, zmieniłem dużo, dużo w swoim życiu. Otaczam się dobrymi ludźmi, nie, nie robię głupich rzeczy, które wcześniej mnie mogły spowalniać moją reakcję i w ogóle, a teraz jest, wszystko jest elegancko. Mam dużo do pokazania i po prostu bardzo tego chciałem, żeby tu zawalczyć. Fajnie, mam jedną z wyżej walk. No po prostu, po prostu tego chciałem i to właśnie daje mi też tą radość dalej.
Okej, dobrze, bardzo dziękuję w takim razie i będę uważnie obserwował jutro, dzięki.
Dziękuję. Mogę podziękować.
Pewnie.
Chciałbym podziękować tutaj sponsorom wszystkim, którzy widnieją. Mam nadzieję, że widać. Przede wszystkim pozwolić, e, pozdrowić Grześka z Made in Heaven. Bardzo mi pomógł. Komora hiperbaryczna, dużo przypracowaliśmy. Wszystkie urazy po walkach głowy, wszystko, myślenie, sen o wiele lepszy, kondycja też poszła do góry. Za to mu dziękuję bardzo.
Super. Jeszcze raz. Do zobaczenia jutro.
Dziękuję.